Cześć, witajcie, tutaj Maciek i Klocki. Skoro to maszyna latająca, to wiecie co? Nie no, żartuję, nie będziemy rzucać tym pięknym pudłem, bo ono jest naprawdę fajne, ciekawe, no i dobrze, że dla dorosłych wychodzą również nieco mniejsze, nieco tańsze sety. Lećmy na stół recenzencki, o! Nie no, w sumie głupio powiedziałem, bo to, że LEGO Icons i mamy tutaj osiemnaście plus, to nic nie znaczy. Ten zestaw może się podobać także młodszym, a i ośmiolatek dałby radę pod warunkiem, że uważałby w czasie składania. No ale do konkretów, czterysta dziewięćdziesiąt trzy klocki, dwieście siedemdziesiąt złotych bez grosza, to cena katalogowa, no i tak jest lepiej niż z tą skrzydlatą bestią. Nie wiem, dlaczego te zestawy mi się ze sobą kojarzą, to chyba przez podobne pudło, takie ciemne. Tamto to było G W P, a tutaj mamy regularną sprzedaż, czyli możemy się kiedyś spodziewać nieco niższej ceny. A Leonardo da Vinci, kto to taki? Mam nadzieję, że wiecie. Renesansowy artysta i uczony, filozofia, matematyka, architektura, rzeźba, geologia, inżynieria, medycyna to tylko niektóre dyscypliny, które go interesowały. Zasłynął między innymi z przepięknych szkiców, łodzi podwodnych, czołgów, różnych machin latających. Jedną będziemy sobie tutaj składać, no i możecie kojarzyć chociażby Ostatnią Wieczerzę, Monalizę, no to było niedawno recenzowane na kanale, no i na przykład ten taki charakterystyczny szkic człowieka, witruwiański, tak, chyba dobrze pamiętam, on został wpisany w koło, w kwadrat, a i tak dalej, i tak dalej. Królowie płacili mu za możliwość rozmowy. Okej, otwórzmy sobie ten secik, a sam Leonardo da Vinci przypomina nieco Dumbledora. <laughs> Też macie takie skojarzenia? Zerknijcie tylko, skrzydła będą się ruszać. Za chwilę to sobie pomierzymy, chociaż tutaj kilka wymiarów mamy podanych. No i wydaje mi się, że te pręciki po raz pierwszy nie są transparentne, tylko jakieś brązowe. Okej, no chcę się również przyjrzeć tym skrzydłom, zobaczyć, jak to wykonano. Raczej nie płótno, podejrzewam, że taki miękki, elastyczny plastik. No cóż, ten zestaw jest idealny dla takich dorosłych, którzy, wiecie, trochę się oszukują, <laughs> próbują udowodnić, że wcale nie są infantylni. No i właśnie, położyć jakiś zestaw na biurku, ale żeby on wyglądał tak dosyć poważnie. Nie jak proste Lego City. Okej, co my tutaj mamy? Trzy worki z klockami. O, istotne elementy najprawdopodobniej będą w tej kopercie. Zobaczmy, to jest bardzo takie miękkie.
Uuu, jednak się myliłem. To jest, słuchajcie, płótno. Bardzo takie delikatne. No ja mam wrażenie, że mógłbym to za chwilę podrzeć. Mamy też coś w rodzaju płetwy ogonowej. No i będziemy budować. Tutaj niestety, no wywinę się od speedbuildu, dlatego że masa brązowych i czarnych elementów, ciężko by mi się to składało. Widzę już pomarańczowy separator. No i z tego, co tutaj na prędce analizuję, choć nie jestem tak bystry jak Leonardo, mamy cztery worki z klockami. To widzimy się za chwilę. No genialny zestaw, po prostu budowałem mniej więcej godzinę i fantastyczne jest to, że początkowo nie kojarzymy, co tutaj ma działać, przeciągamy te linki, dokładamy kolejne elementy typu technik, aż nagle to wszystko fantastycznie działa i świetnie sobie obserwować ten ruch pod różnymi kątami. To jest taki steampunk bez pary, <laughs> tak bym to nazwał. Od razu mamy stojak. Ładnie to wszystko jest pod kątem ulokowane, no i początkowo tam nawet wrzucamy coś, co raczej kojarzymy z takimi wielkimi samochodami Lego Technic, co sprawia, że zawieszenie działa, czyli powiedzmy te sprężyny, aż na końcu dzięki kilku sprytnym trikom to wszystko tak fantastycznie chodzi, lekutko, leciutko, majestatycznie. No i zerknijcie tylko, te linki zazwyczaj czarne tutaj puścili w kolorze tanowym i oczywiście jakbyśmy się tam zaczęli przyglądać, no to uff, można byłoby zadać pytanie, czy jakieś elementy ładniej nie dałoby się zabudować, ale tak naprawdę no czuć klimat renesansu, no i tych wszystkich szkiców. Zerknijcie, co tam Leonardo ma w rękach. A? To jest nadruk, żadnej naklejki tutaj nie ma. Jeżeli chodzi o technikalia, trzydzieści jeden centymetrów długości, rozpiętość skrzydeł, przynajmniej w takiej konfiguracji to trzydzieści pięć centymetrów, no i około dwadzieścia pięć centymetrów wysokości, przy czym pamiętajcie, że to się trochę rusza, czyli musimy sobie jakiś zapas tutaj zrobić, jeżeli chcemy, no nie wiem, pobawić się tym na półce, ale, ale to jeszcze nie wszystko, bo tutaj bardzo łatwo to po prostu zdjąć i możemy faktycznie trzymać sobie, o, w jednej ręce model, tutaj naciskać i wszystko działa. To robi naprawdę spory podmuch wiatru. No, nie powiem, że aż tak mocny jak wentylator, ale jak najbardziej pewnie słyszycie ten trzepot. No ja jestem pod wrażeniem. Jest to takie nieoczywiste i mam powiedzmy kontrowersyjną opinię. Teraz będą wychodziły te wszystkie bolidy Formuły jeden. No i wszystko na jedno kopyto, tylko trochę inna obkleina. O ileż fajniejszy jest taki zestaw, który no Wprowadza pewien powiew świeżości i ja mam nadzieję, że to początek jakiejś takiej serii, gdzie będziemy dostawali niecodzienne mechanizmy, machiny, bo to się jak najbardziej broni. Fantastycznie tu wszystko podczepiono, tak się tylko zastanawiam, czy może w tym miejscu nie warto by jeszcze uczepić na jakimś stelażu te skrzydła, ale wiecie co, tutaj praktycznie no chyba wszystko jest idealne. Tak miało być. Przyjrzyjmy się jeszcze minifigurce. Bystre spojrzenie, siwe włosy, genialny szkic w jednej ręce, no a w drugiej podejrzewam, że gęsie pióro. Okej, być może ten granatowy strój nie od razu nasuwa skojarzenia z Włochami, ale może nie jest tak źle. Poczekajcie, ten papirus, ta kartka papieru, te notatki wyleciały z dłoni, ale one w tym momencie nie są nam potrzebne. No to wszystko zostało podszyte jakby jakimś futerkiem, no i przyjrzyjmy się jeszcze twarzy bez brody. Tak mógłby wyglądać, no powiedzmy Leonardo po szybkim goleniu. <laughs> Okej, z brodą mu chyba bardziej do twarzy, a z tyłu no też mamy ten kołnierz, jakieś takie zagięcia materiału, nic specjalnego. No minifigurka może nie jest rewelacyjna, ale do uniwersum LEGO Harry Potter jak najbardziej by się sprawdziła, co nie? Taki święty Mikołaj albo właśnie Dumbledore, to chyba jak najbardziej trafne skojarzenie. Może Gandalf? No, tak właściwie to ten zestaw wyglądałby dobrze gdzieś w sąsiedztwie Galileusza. Był taki zestaw z jego komnatą. No i nie przeglądaliśmy wcześniej instrukcji. Możemy się przyjrzeć, co tam zawarto, no bo nie tylko kroki budowy, ale także garść informacji. Tutaj też mamy w niektórych momentach zabawne historie, że niby wiecie, Da Vinci testował razem z przyjacielem jakąś nową machinę, no i niestety przyjaciel złamał nogę. <laughs> Wielkie odkrycia wymagają poświęcenia. No i dalej to po prostu sobie budujemy. Na speed build ten model byłby trudny, dlatego że tutaj w pewnym momencie obracamy całość i podpinamy te wszystkie linki i tak dalej, i tak dalej. Ale budowa jest satysfakcjonująca, choć momentami nieco nużąca. Elementy zapasowe. Widzę jedną tą linkę w niecodziennym kolorze, a tak to mało przydatna drobnica. No i co, z takich minusów, które teraz zauważyłem, to być może to malowanie na skrzydłach powinno być wyraźniejsze. Wiecie, to szycie, ale wydaje mi się, że wchodzę powoli w dygresję i detaliki. Moja nota końcowa? Słuchajcie, nie waham się, wystawiam dziesięć minus na dziesięć. To jest zestaw bardzo charakterystyczny, specyficzny, nie każdemu przypadnie do gustu, ale ten model ma coś w sobie. Świetnie wypadają te mechanizmy, no i po prostu, jeżeli macie zajawkę na ten klimat, renesansowe odkrycia, no to jak najbardziej polecam. Hej, hej, trzymajcie się i piszcie w komentarzach, co wy sądzicie.